Słuchajcie, dziewczyny, nie wiem, czy mnie usłyszycie, ale po prostu to jest masakra. Po prostu woda jest tak wysoka, że ja chyba będę się bała przejść po tym moście. Bo prawda, no niewiele brakuje, żeby woda po prostu się przez niego przelewała. W każdym razie alejki, te, które właśnie są nad Wisłą, do tego, żeby po nich spacerować i jeździć na rowerach, to po prostu są całkowicie, całkowicie zalane. I jak widać tam, o właśnie tutaj, to prawda, woda już zaczyna się wdzierać nawet dalej. To jest koło galerii Kazimierz.
Chyba na tych słupach się jakiś nie zawiesi.
Oczywiście tam stoją ludzie na moście, co wydaje mi się po prostu totalnym debilizmem. No ale okej. A tutaj jest most Grunwaldzki. Słuchajcie, masakra, pewnie za niedługo też go zamkną.
I to jest ulica Konopnickiej.
Mhm. Chodź stamtąd sobie zrobić.
Nie, ja nie chcę już tam iść. Nie będę już tam.
A nad brzeg tylko.
A no tam tak, tam zaraz pójdę.
No.
Wisła ma w tej chwili około 10 metrów. Chyba jest gorzej niż w 97, nie?
Mhm, trochę jest. Znaczy musiałbym Dębnicki zobaczyć, bo nie wiem.
Przez Dębnicki się jeszcze nie przelewa woda, ale...
Ale czy już zatkała przepływ, bo wtedy nie zapchał.
Tak. Tak.
Ale powiedz, że widać wreszcie, w którym kierunku Wisła w Krakowie płynie, bo tak to nie widać.
No to właśnie mówię. W tej chwili widać, w którym kierunku płynie Wisła.
<laughs>
Tragedia. No.
Chodź tam.
Zaparowało mi obiektyw.
No to wyłącz, bo to na deszczu to
Tak, oczywiście wszyscy stoją na moście, patrzą. Po prostu...
Chętnie bym Dębnicki zobaczył, bo nie widziałem jeszcze nigdy, jak on wygląda.
No to musielibyśmy przejść i po prostu tam masz iść. Zresztą tam nie wpuszczają do końca, bo...
Nie. Nie, tam tu na wprost. Koło Mangi.
Komangi? Przejdziemy koło Mangi? No to chodź.
Tak.
Także manga jest w zasadzie zalana w tej chwili, ja pierdziu.
No pewnie parter mają podlany. Piwnicę pewnie też.
No, tu ustawili sobie te... To jest Muzeum Sztuki Japońskiej, jakby ktoś nie wiedział.
<laughs>
Także nieciekawie, nieciekawie. Słuchajcie, mam niepowtarzalną okazję przejścia się po ulicy Konopnickiej. Marii Konopnickiej. Po prostu jest to ulica zamknięta, ponieważ tam jest wszystko zalane w okolicach mostu. Także no, nigdy w życiu nie będę miała już takiej okazji, <laughs> więc muszę to zrobić po prostu. No ale także na poważnie to naprawdę, no, ja się tutaj śmieję, a po prostu sytuacja jest poważna.
Ale wszystko będzie dobrze, prawda?
A za chwilę most się zerwie, ale dobrze.
No, trzeba być optymistami.